Wpłacając minimum osiem czterdzieści na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się ponownie na CaseHugu, a ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie cztery złote i dwadzieścia procent bonusu do każdego kolejnego doładowania. W dzisiejszym odcineczku przejdziemy sobie za ciosem do kolejnej skrzyneczki. Będzie to skrzyneczka Snake. No bo po tym, co wydarzyło się we wczorajszym odcineczku ze skrzyneczki Lord, to ja po prostu nie mam pytań. No i mam nadzieję, że skrzyneczka Snake będzie tak samo fajna jak jej poprzednik. Zaczynamy sobie od Digielka Print Streamek. Niestety nie jest to najlepszy traf, ale tutaj ten Butterfly tak kusi, bardzo kusi, powiem wam szczerze. No fajnie by było, jakby wyleciał, ale czy są na to szanse? Tego nie wiem. W ogóle fajnie było jakiegoś Dopplerka trafić, yy, tak żeby sobie troszkę podboostować te dropy tutaj, bo na razie yy, w trzech skrzyneczkach nie dostaliśmy totalnie nic. Yy, no Gloczek Gamma Doppler też by mnie nie satysfakcjonował. Także lipa. Aquamarine Revenge. Cyk. sto dziewięćdziesiąt cztery. Kurde, no powiem wam, że na razie jednak ta skrzyneczka Snake nie jest tak fajna jak skrzyneczka Lord. Ale to jest może kwestia czasu, aż jakiegoś takiego jednego skinka potężnego nam sypnie. No chyba że moje szczęście skończyło się na skrzyneczce Lord, no to bym się nie zdziwił totalnie. E, kolejna Aquamarine Revenge. Cyk. Lecimy. Ok, jest Dopplerek, ale jest to tylko Gut Knife'ik, także no trzy skrzyneczki nam zwraca, ale jest to zdecydowanie za mało, jak na to, ile otwarliśmy. E, tutaj Frontside Misty. Dobra, no polecimy sobie do końca. E, w każdym bądź razie mamy skinki w ekwipunku, żeby je ewentualnie sprzedać, bo e, nie sprzedawałem tego po poprzednim materiale. I mamy flipa Dopplera, także fajnie. trzy tysiące siedemset, e, trzy tysiące dwieście złotych, przepraszam. No i już nam się coś tam zwróciło. E, nawet nie wiem, z iloma zaczynaliśmy, tak szczerze, i nawet nie wiem, jaki mamy wynik. E, także no, dobra, idziemy sobie sprzedać. Idziemy sobie zrobić case battle jakiegoś. Mamy ile? trzydzieści osiem tysięcy. Dobra, pójdziemy sobie ceną. E, sprzedamy sobie Poseidonika i sprzedamy sobie z dwa guciki lore. Tak, żeby na piętnaście skrzyneczek nam starczyło. I zrobimy sobie taką samą bitewkę jak wczoraj. Tylko że dzisiaj zrobimy sobie skrzyneczkę na underdogu. E, więc skrzyneczka Snake, piętnaście skrzyneczek.
Starczy nam, starczy nam. E, damy underdoga i wybierzmy sobie może znowu terrorystów. Dobra, także teraz bym chciał, e, żeby antyterroryści sobie coś dropili. No i zobaczmy sobie, czy uda im się coś ciekawego dropnąć tak, żeby z nami wygrać. Eee, co tu może polecieć? Aha, ten Butterfly Gamma Doppler może najdroższy polecieć, zapomniałem o tym. Eee, dwadzieścia siedem tysięcy. No dobra, jeden Dopplerek już nam tutaj troszkę ustawi bitewkę, tak szczerze mówiąc. Tylko pytanie, w którą stronę ten Dopplerek poleci. Oby oczywiście na stronę antyterrorystów. E, więc czekamy sobie cały czas na niego. dziesięć skrzynek jeszcze przed nami. Ojejku, ale Dopplerka se... Są dwa Dopplerki, ale ten mój niestety jest lepszy. Okej, jest drugi Dopplerek. E, więc troszkę odrobili do nas, ale to i tak jest za mało. Gloczek, tutaj kałaszek. Kurde, no szanse są duże. O, teraz shadowki, bardzo fajnie, ale jeszcze <laughs> nadal za mało. Szanse są, no i powiem wam, że jest potencjał, żeby to wygrać i zgarnąć sobie znowu fajny proficik. Ale nie możemy już nic dropnąć, a oni by musieli jeszcze jednego skinka sobie jakiegoś dropnąć, bo jest trzysta złotych różnicy. Dobra, trzy skrzyneczki do końca i czy to się okaże e, dobre trzysta złotych? Okej, wyszliśmy na prowadzenie, dwie skrzyneczki do końca. Chyba to samo sobie dropimy i ostatnia skrzyneczka, pewnie coś dropniemy, co? <laughs> Gucik, no nie wierzę. W ostatniej skrzyneczce przegrywamy sobie tą bitwę. No unlucky widzowie, no co wam mogę powiedzieć? No kurde, było tak bliziutko. Przejdziemy sobie może do kolejnej skrzyneczki w następnym odcineczku. Będzie to skrzyneczka bike. Eee, do skrzyneczki bike, a później już sobie wrócimy do skrzyneczek eventowych Candy Shop. Eee, pójdziemy sobie na Find the Skin. Ja przypomnę, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie cztery złote na start, dwadzieścia procent do doładowania. A w tym momencie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, życzę miłego dnia i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemaneczko!